Roboty opanowały Zespół Szkół Technicznych w Rybniku. Na szczęście maszyny walczyły nie z ludźmi, jak to w filmach bywa, a rywalizowały ze sobą w różnych konkurencjach. Robotic Tournament to międzynarodowe spotkanie wszystkich konstruktorów prezentujących swoje maszyny. W tym roku fani robotyki spotkali się w Rybniku po raz piąty.
110 uczestników z całej Polski, ale również z Czech czy Słowacji odwiedziło Zespół Szkół Technicznych w Rybniku. Tego dnia placówka przeżywała prawdziwe oblężenie. Oblężenie nie tylko robotów, ale przede wszystkim fanów robotyki. Na tym jednym z najbardziej prestiżowych turniejów robotów w Polsce nie brakowało również zaproszonych gości i absolwentów szkoły.
Jestem bardzo dumny z tego, że po pierwsze jestem absolwentem, po drugie, że młodzież się angażuje.
Pomysł zorganizowania turnieju robotów narodził się w 2009 roku. Głównym pomysłodawcą był Krzysztof Piątek.
To jest przede wszystkim zasługa uczniów, bo to uczeń był pomysłodawcą tego turnieju 5 lat temu i w dalszym ciągu trzymamy taką linię, że uczniowie przede wszystkim się angażują w pracę, w kółko pozalekcyjne i też większą część pracy wykonują oczywiście pod nadzorem nauczycieli, ale to jest ich pomysł, ich zabawa, ich pasja.
Pierwsza edycja zabawy kręciła się wokół jednej konkurencji. W tym roku konstruktorzy i ich maszyny zmierzyli się w 7 konkurencjach. Roboty musiały samodzielnie wyjść z labiryntu, jeździć na czas po białym pasie czy walczyć na ringu. Była też konkurencja freestyle, gdzie roboty wykonywały różne zadania wymyślone przez ich twórców. Pojawił się również robot, który sam układał kostkę Rubika. Jak przyznają młodzi konstruktorzy, robotyka daje dużo możliwości.
Robotyka na pewno poszerza horyzonty, daje pewną możliwość rozwoju nieco większą niż tradycyjna oświata.
Do ZST przyjechała również drużyna z Gdańska, która wygrała Mistrzostwa Europy.
Zajmujemy się budową robotów mini sumo od 2 lat. W robotyce najważniejsze jest to, że jest dużo nauk, różnych dziedzin, które są wszystkie połączone ze sobą i wszystko musi współgrać ze sobą.
Robotyka to dziedzina wiedzy, w której dominują zwłaszcza mężczyźni, jednak coraz częściej można spotkać również kobiety.
I koleżanki mnie podziwiają, że umiem zrobić coś takiego. Jednak nie robię tego jeszcze sama, pomagają mi chłopcy, ale powolutku będzie dobrze.
Turniej robotów w Rybniku już na stałe wpisał się do kalendarza imprez Zespołu Szkół Technicznych, a tego typu spotkania to doskonała okazja do tego, by uczniowie mogli się pokazać i zaprezentować nawet na scenie międzynarodowej.